Le squadre escono dal tunnel, facciamo un po' di rumore per l'accogliere le squadre.
Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda.
Questo è l'undici di partenza scelto dal tecnico della Fiorentina.
A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Con il numero quattro, Nikola Milenkovic.
Fani włoskiej piłki na pewno są z nami. Zaraz mecz Serie A. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne.
Cristiano Biraghi.
Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
Con il numero cinque, Giacomo Bonaventura.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej?
Con il numero diciotto, Lucas
Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
Kim chce pokonać rywali Fiorentina? Zobaczmy. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Grazie per essere qui oggi e buon divertimento.
Tak wygląda zestawienie gości na ten mecz. Wojciech Szczęsny w bramce. W obronie Juan Cuadrado wystąpi razem z Aleksem Sandro na bokach. Denis Zakaria oraz Adrien Rabiot zagrają na środku pomocy. Formacja z wyraźną szpicą, zatem tak, w linii ataku osamotniony napastnik. Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Dobrze, teraz mija rywala. Dobry odbiór, piłka jednak wyszła na aut. Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym.
Zespół gospodarzy dzisiejszego spotkania kojarzymy z dobrą grą w głębokiej defensywie, ale chyba wszyscy się zgadzamy, że nie jest to styl najbardziej atrakcyjny dla oka.
No właśnie, pytanie, czy fani pozwolą im na coś takiego na własnym stadionie? Zwłaszcza, że to może być zgubna taktyka.
Paulo Dybala to zawodnik, który potrafi przesądzić o losach spotkania. Czy dziś będzie podobnie?
Niekiedy ceni się graczy występujących z przodu za wkład w pressing albo to, jak absorbują obronę rywala.
Pewna interwencja. Bramkarz trzyma teraz piłkę w rękach.
Dobrze ustawiony, praktycznie w linii strzału, a i strzał był niezbyt przekonujący, tak po prawdzie.
Oj, zmarnował teraz akcję. Niepotrzebnie traci piłkę. Krzysztof Piątek. No i Krzysztof Piątek oddaje piłkę rywalowi. I strata. Fatalne zagranie. Ładne minięcie. Kolejna przeszkoda pokonana.
Formazione in campo.
Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę.
Il proprietario rivolgersi ai portanegozi all'interno dello stadio.
Nadal może być groźnie. Znakomite, prostopadłe podanie. Szansa! Mogą zaraz prowadzić. jeden zero! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie wyrachowania, zacznie się regularna wymiana ciosów, na którą zresztą bardzo liczymy. Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. I wszystko wieńczy doskonałym uderzeniem głową. Mierzone zgranie piłki do ziemi praktycznie nie do obrony, to musiało skończyć się bramką.
Assegno la formazione ospite con il numero venticinque Adrien Rabiot.
Prowadzą zatem jeden do zera. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga! Ależ to teraz zrobił. Świetna intuicja w obronie. Ale uwaga, proszę Państwa, teraz kapitalna piłka. I Bonaventura. Szczęsny, nie ma bramki, znakomicie.
Adrien Rabiot. Podanie do Vlahovicia. Czy trafi? Mamy gwizdek i sędzia wskazuje na jedenasty metr. Szansa na odskoczenie drużynie przeciwnej. Nie ma gola! Bramkarz wygrał tę wojnę nerwów. Piłka w polu karnym po kornerze Dybali. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie.
Fiorentina zdecydowanie dzisiaj dominuje, jeśli chodzi o posiadanie piłki. Tylko co z tego, że mają większe posiadanie piłki, skoro mają mniej bramek od rywala? Może po prostu ich gra jest zbyt powolna, wchodzonego, pozbawiona nutki szaleństwa. Człapaniem trudno jednak zaskoczyć przeciwnika.
Ależ interwencja w polu karnym! Fatalne podanie. Piłka w zasadzie sama trafiła do rywala. Nie patyczkował się teraz z przeciwnikiem. Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. Bez faulu, czyściutki odbiór. Dušan Vlahović. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Uwaga, ładne prostopadłe dogranie. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie.
I znów z piłką Dybala. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Piłkę otrzymał Krzysztof Piątek. Dušan Vlahović. Dobrze teraz zagrana piłka, robi się ciekawie. Czy zdecyduje się teraz na strzał? Jest gol! Dybala! Tu naprawdę nie ma przypadku!
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
dwa do zera, gramy dalej.
Rete della formazione ospite con il numero dieci Paulo Dybala.
Piłka nadal przy nodze Piątka. Może zrobić coś groźnego. Dybala. Podanie do Vlahovicia. Ładna, a przede wszystkim skuteczna interwencja. Chcieli przytrzymać piłkę, ale nie wyszło. Bonaventura. Teraz ciekawie, czy z tej mąki będzie chleb? Niezła próba wrzutki na dalszy słupek. Tyle, że piłka wpada w rękawice bramkarza. Przerwał to dośrodkowanie. Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie? A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Jonathan Ikoné ma teraz otwartą drogę na skrzydle. Może atakować. Świetnie przeczytał wrzutkę, ale wciąż może być groźnie. Powinien wybijać. Dobra sytuacja. Można ruszać z kontrą. Szybko się skończyła ta kontra. Tracą piłkę. Akcja przerwana.
Fiorentina questo cambio.
Będzie wrzut z autu.
Fuori con il numero trentadue
A zatem jest decyzja. Będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka.
Entra con il numero dieci Gaetano Castrovilli.
Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka, mogą grać swoje. Mamy podanie, uwaga, spójrzmy. Świetnie teraz powstrzymana próba dośrodkowania piłki. Brawa za interwencję. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. I teraz wychodzą z kontrą, będzie groźnie. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Próba dośrodkowania, ale dobry blok. Bez wątpienia, było przewinienie, będzie rzut wolny. Zabiera teraz czysto piłkę przeciwnikowi. Ale uwaga, proszę Państwa, teraz kapitalna piłka. Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje. Jeszcze będzie gorąco.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku, a Piątek z zimną krwią dokonał egzekucji z najbliższej odległości.
Mamy teraz wynik dwa do jednego.
Gol della Fiorentina con il numero diciannove, Krzysztof Piątek.
Ostry atak na nogi. To nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki. Tak, sędzia wyciąga żółtą kartkę.
I chyba dobrze widać, że nie bez przyczyny.
Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Utrzymali się przy piłce, więc sędzia stosuje korzyść. Teraz tylko się uwolnić. Taka okazja! Przedarł się. Sędzia gwizdkiem daje znak, że to już koniec. Zespół gości wygrywa to spotkanie.